Siemaneczko mordeczki, ja jestem Mitwach, a oto prezentacja autorskiej paczki BEDWARS. A więc wchodzimy sobie na nasz serwer, tutaj widzicie mamy taki ładny baner z wiadomością, ile gra graczy i tak dalej. I jak widzicie, wita nas napis z powitaniem i po prawo, po lewo, znaczy się na czacie mamy informację, ile gra osób i tak dalej. Lobby się prezentuje w taki sposób, za chwilę wam je pokażę dokładniej. Są oczywiście ranki, teraz wam pokażę, jakie są i co one robią. No to podstawowa to jest gracz, czyli default. Mamy też VIP-a i VIP ma uprawnienia do wiadomości, no i taki prefiks na czacie i na tabie. MVP ma jeszcze dodatkowo papugi, czyli takie fajne papuszki na ramieniu. Weźmy sobie na przykład niebieską i dajemy sobie na lewe ramię. Jak widzicie, taka papuga mi na ramieniu siedzi. I jest jeszcze MVP+, który ma jeszcze uprawnienia do balonów. Wpiszmy sobie taki balon i wybierzmy sobie na przykład, niech będzie pszczoła. I jak widzicie, podąża za nami taki balonik. Oczywiście, aby zapobiec włamaniom i tego typu rzeczach, jest plugin na logowanie i po prostu możemy sobie zalogować, zmienić hasło i takie tam. No ale to z takich bardziej oczywistych rzeczy. I jak pewnie też zauważyliście, na spawnie są launchpady, które nas po prostu wybijają do przodu. Taki tam dodatek. Oczywiście dla cheaterów są bany, warny i takie tam. Jest też anti-cheat, do którego uprawnienia ma administracja. Z rang administracyjnych no to jest helper, taki głównie do pilnowania czatu. Jest mod, który już może tam coś banować, sprawdzać i tak dalej. Jest admin, który tam już dużo może banować, permy dawać i takie tam sprawdzać graczy, tepać i wiele więcej. No i właściciel, ale właściciel to jest po prostu na operatora. Oczywiście na ten serwer mogą wbijać osoby bez Minecrafta oficjalnego, dlatego jest też plugin na skiny i możemy sobie wpisać skin i nazwa danej osoby, albo jeżeli jesteśmy niezdecydowani, to możemy sobie wpisać skin random, albo możemy wrócić do poprzedniego skina, skin, o. A teraz wam pokażę jeszcze, jakie są tutaj autorskie pluginy. Pierwszy z nich to Chat Manager, czyli plugin na zarządzanie czatem i dzięki takiej komendzie możemy sobie czyścić czat, włączyć albo wyłączać. Jest też coś takiego, że gracze nie mogą spamić oraz powtarzać tej samej wiadomości w kółko. Oczywiście administracja jest na to odporna dzięki permisjom. Z takich komend jest Discord, jest pomoc i jest item shop. No i item shop wygląda właśnie w taki sposób, że mamy tutaj na ekranie powiadomienie i na czacie, no i na końcu jest link.
Wiadomości już Wam pokazywałem, po prostu wybieramy sobie jedną i tutaj pokazuję, jaką wiadomość wybraliśmy sobie po zabiciu gracza. Jest jeszcze losowanie i losowanie działa tak, że jeżeli wpiszemy samo losowanie, to nam losuje dowolnego gracza i się nic nie dzieje. A możemy sobie wpisać losowanie i na przykład losowanie o rangę. Czy na przykład losowanie LP user i tutaj player to jest nick wygranego gracza i niech będzie, że wygrywa VIPa. I wpisujemy sobie takie losowanie. Jestem tylko ja, więc ja wygram i pokażę wam, jak to działa. O, i widzicie, i wygrałem VIPa. Jest również ogłoszenie i po prostu ogłoszenie możemy dodać sobie na wszystko, albo tylko na czat, albo tylko na tytuł. I dajemy sobie tak i na przykład... O, i widzicie, jest takie ogłoszonko. Mamy też podmienianie wiadomości na czacie, czyli na przykład jak ktoś napisze GG, to podmieniamy takie coś, GZ, tam jest chyba jeszcze Discord, TikTok i chyba Mitwach. I dla administracji jeszcze mamy taką wygodę, że jak kliknie dwa razy szybko Shift, to zmienia game moda na Spectator, a jak sobie to odklikniemy, to powraca do poprzedniego game moda. Respi nas w tym miejscu i po naszej lewej mamy komendę pomoc. Tutaj są takie najważniejsze komendy dostępne dla graczy i po prawo mamy Discord. No i po prostu zwykła wiadomość z Discordem. Teraz najważniejsza rzecz, czyli ich tryby. Mamy ich cztery, jest to solo, duo, trio i czwórki. Mapy są z internetu, nie będę wam ich teraz pokazywał, pokażę je na końcu, więc jak chcecie, to możecie sobie przewinąć. Jak widzicie, po prawo mojej tabelki jest pierwsza linijka twój poziom i tutaj nam liczy poziom expa, zbiera za każdą wygraną, dostajemy, za każdą grę i tak dalej. Jak widzicie, w ekwipunku mam trzy przedmioty. Na środku jest taka skrzynka z arenami, czyli gdy sobie to klikniemy, to możemy sobie wybrać dowolną arenę, na której chcemy zagrać. Po lewo mamy głowę z statystykami danego gracza i gdy w to klikniemy, no to mamy swoje statystyki takie jak wygrane, przegrane, zabicia, śmierci, ostateczne zabicia, ostateczne śmierci, zniszczone łóżka, ile mamy rozegranych gier i kiedy była ostatnia gra. No i mamy też łóżko, ale łóżko na lobby nic nie robi. Ono się przyda, jak będziemy grali. Okej, tak więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda cała rozgrywka na Bedwars, jak to wszystkie pluginy działają i w ogóle, to sobie możecie zobaczyć na końcu, a teraz wam pokażę wszystkie inne pluginy, rangi i tak dalej. A więc jeżeli jesteśmy sobie takim zwykłym graczem bez operatora, to nie możemy wpisywać wszystkich komend, mamy tylko te, do których mamy uprawnienia. I na przykład gdy jesteśmy sobie takim graczem, to nie możemy włączyć sobie wiadomości, ale gdy będę sobie takim VIP-em, to już takowe wiadomości sobie mogę włączyć. I tu jest fajna sprawa, bo mamy takie fajne wiadomości i one się wyświetlają zabitemu graczowi. Ok, a teraz wbiję z multikontem do gry i pokażę wam, jak to wygląda, więc wejdźmy sobie na przykład na solo.
Jak widzicie, rozpocznie się nam odliczanie. Jeżeli chcemy, to dla administracji możemy to przyspieszyć trochę i odliczanie skrócić do 5. Pokażę wam mniej więcej, jak wygląda ta mechanika i w ogóle. No jak widzicie, normalnie start, tutaj mamy, żeby chronić swojego łóżka. No i normalnie jest generator, jest sklep, taki no typowy jak na Hypixelu lub Goxcrafcie. I mamy ulepszenia. A te ulepszenia są takie jak na Hypixelu. No i tutaj normalnie wszystko działa, możemy sobie kupować w ogóle. Teraz gram na multikonto, ale na samym końcu montażysta wrzuci gierkę, jak gram z kimś, żebyście mniej więcej zobaczyli, jak to działa wszystko. I pod koniec gry wyświetla się nam wiadomość, kto był top 1, kto wygrał, ile expa otrzymaliśmy i takie tam. No nie. Okej. Nie, prawie. Niech będzie... O, niech będzie to. Teraz też trzeba sprawdzić okolice. Czy nikt tu nie podchodzi. Oj, oj, oj. Nie. Hop, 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 hop. Nie! Dobra, jeszcze raz, bo tamta runda się nie liczyła. Tym razem w trzy osoby, ale może przynajmniej będzie spokojniej. <laughs> Dobra, nieważne. A co mam Fireballa albo TNT? To szybko kupujemy prota. Hop. Mieczyk lepszy w sumie też. Jeszcze raz. Hop, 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 hop. Martwi mnie, że nie widać w ogóle tamtego typa.
Dobra, mamy to. Ale nie będziemy go teraz bić. Niech sobie pogra jeszcze. To nie tak, że czuję, że zginę. Dobra, jeszcze raz, bo tam to się nie liczyło. No, to jest taka prawdziwa oficjalna runda, tak? Tamto to była rozgrzewka. Na zachętę.
Aha. Tam.
No, bo ja się muszę teraz skupić. Żeby ci znów nie dać forów. Jezus, czemu ty już tam lecisz? No, diaksy.
Lecisz.
<laughs> Skill. Okej, ten klip możemy wysłać. <laughs>
Nie. To miało być. To jest scam.
Spadaj. Łup.
Kurde, wiedziałam, no.
<laughs> No, dobra. Widzicie, widzowie, tak właśnie wygląda paczka. Wygrywają ci najlepsi. <laughs> Wspaniale, wszystko działa. Dobra, mamy to.
Dobra, udało się. Widzicie, widzicie, Mitwach zawsze wygrywa. Juhu. No tak więc mam nadzieję, że paczka, jak i sama rozgrywka wam się podobały. W razie jakichś pytań czy czegokolwiek zapraszam na Discorda, na ticket, tam się dogadamy, zapytacie i takie tam, nie? Więc siema!